Cześć, witam Was dzisiaj na zestawie Pilates dla początkujących, który też wybrałyście. Rozpoczniemy od położenia się na podłodze, na macie, delikatnie krąg po kręgu. Kolana są zgięte, plecy przylegają do podłoża i tylko będziemy unosić ręce do góry z wdechem i opuszczać z wydechem. To jest ćwiczenie, które ćwiczy nam mobilność ramion. Jeżeli nie dostajesz całkowicie do tyłu, nie ma problemu. Pamiętaj o tym, żeby część lędźwiowa się nie odrywała. Oddychamy tutaj pełną piersią dosłownie. Napełniamy się powietrzem i wypuszczamy. Pięknie. I wdech, i wydech. Super. Jeszcze chwilę. Jeszcze trochę. Pięknie. Relaksujemy się. Cudownie. Teraz będziemy unosić nogę z wydechem, czyli bierzemy wdech i wydech, noga pod kątem prostym, znowu wdech i wydech, druga noga dołącza. Trzymamy nogi i teraz będziemy tylko robić tapy palcami. To ćwiczenie polega na tym, żeby to było jak wolno tylko damy radę. Wtedy brzuch lepiej pracuje, brzuch bardziej, bardziej się wysila, kiedy ten ruch jest właśnie powolny, kiedy niejako walczymy z grawitacją. Bo jeżeli pozwolimy tylko nodze opaść, no to wtedy wiadomo, grawitacja ją ciągnie. Nie pozwalamy, aby część lędźwiowa oderwała nam się od podłoża. Spokojnie oddychamy. Pięknie. Świetnie. Powolutku. Świetnie. Jeszcze trochę. Pięknie. Ja zauważyłam, że mam na tym nagraniu bardzo poważną minę cały czas, ale jestem w dobrym humorze, po prostu liczyłam cały czas powtórzenia. Opuszczamy nogi. Pięknie. Kolejne ćwiczenie. Nogi się zbiegają piętami, tutaj stopami i tylko rozchylamy kolana. Wydech, kiedy rozchylamy i wdech, kiedy zbiegamy. To jest ćwiczenie głównie na dolne partie mięśni brzucha.
One trzymają nasze ciało, żeby się nie gibać na wszystkie strony. To ćwiczenie wydaje się proste, ale kiedy je robimy właśnie powoli i z koncentracją, to bardzo, bardzo, bardzo ćwiczymy tutaj nasze mięśnie środka. Pięknie. Super. Cudownie, cudownie. Nie wszystkie ćwiczenia muszą być właśnie takie, wiecie, żeby pot się po nas lał. Pięknie. Znowu z wydechem będziemy podnosić nogę. I teraz ręce do góry i będziemy robić na przemian jedna noga i ręka. Cały czas tą samą będziemy, ale to jest na przykład ręka prawa i noga lewa. Albo jak wybrałyście drugą stronę, to druga strona. I wdech do góry i wydech do dołu. Wdech do góry, wydech do dołu. Pięknie. Świetnie, powoli, powoli. Właśnie ta noga nam nie opada. Bezwładnie, tylko cały czas kontrolujemy. Super. Pamiętajmy o tym, żeby właśnie część lędźwiowa tutaj się nie wyginała. I cały czas skupienie. Świetnie. Jeszcze kilka powtórzeń. I teraz zmieniamy stronę. To samo. Wdech i wydech. Super, powolutku. Pięknie. Pięknie. Najlepiej tutaj patrzeć w sufit i po prostu się zrelaksować. Pięknie. Świetnie ćwiczymy właśnie nasze mięśnie brzucha znowu. To są też świetne ćwiczenia, jak mamy właśnie problem z szyją, z mięśniami tutaj i z kręgami na przykład szyjnymi, to wtedy takie ćwiczenia, w których nie naciągamy naszej szyi, są super na brzuch. Pięknie. Opuszczamy nogi. I teraz znowu bierzemy wdech i z wydechem podnosimy nogę i drugą nogę i będziemy robić naszą setkę. Czyli pięć ruchów rękami wdech, pięć ruchów rękami wydech. Na razie nie odrywamy głowy. Głowa jest na podłodze i tylko pompujemy.
Pięknie. To jest jakby pierwszy poziom naszych, naszych właśnie, naszej setki pilatesa. Z głową na dole, z głową nieoderwaną. Możemy teraz podnieść nieco poprzeczkę i oderwać ramiona i głowę od podłoża. Jeżeli znowu masz problemy z szyją, bolą Cię te mięśnie, albo masz problemy właśnie z kręgami szyjnymi, to połóż się, ćwicz z głową na dole, nic się nie dzieje. Jeżeli możesz, to pompujemy. Pięknie, znowu pięć, pamiętaj, wdech, pięć, wydech. Nawet jeżeli ćwiczenie jest trudniejsze, starajmy się nie zmieniać rytmu oddechu. Pięknie. Pompujemy, pompujemy, pompujemy. W każdym momencie możesz położyć głowę, jeżeli tutaj za bardzo Cię ciągnie. Pięknie. Wracamy powoli do góry, prostujemy się. Świetnie. Ok. Będziemy teraz kłaść się na brzuchu. Kładziemy się na brzuchu, opieramy czoło o dłonie i będziemy napinać raz jedną nogę, raz drugą. Uwaga, nie podnosimy jej, po prostu napinamy wszystkie mięśnie i wtedy ona nam się sama niejako podniesie. Pamiętajmy o tym. Ponieważ jeżeli zbytnio zadzieramy nogę do góry, może to wpłynąć na nasz odcinek lędźwiowy. Więc tutaj zwróćmy uwagę, żeby kość łonowa była przyklejona do podłoża, ona nam się nie podrywa do góry, a my tylko właśnie napinamy nogę, napinamy, napinamy i ona nam się prostuje. I teraz tylko raz jedna, raz druga napinamy. Jeżeli tutaj jest za ciężko, to wróć do raz jedna, raz druga. Teraz tak byśmy pływały. Ale jeżeli czujesz to ćwiczenie w odcinku lędźwiowym, gdzie nie powinnaś, to wtedy wróć do raz jedna noga, raz druga. Ok? Tutaj nie chcemy, nie chcemy za dużego napięcia w odcinku lędźwiowym czynić. Pięknie. Teraz wyprostujemy ręce przed sobą, czoło dotyka nam maty i raz jedna ręka, raz druga i przeciwległa noga. I znowu napinamy, napinamy naszą nogę, nie unosimy jej. To jest ćwiczenie właśnie na mięśnie pleców. I znowu nie powinnaś tego czuć w odcinku lędźwiowym, takiego nieprzyjemnego uczucia. Jeżeli czujesz, to możesz na przykład podnosić tylko ręce albo tylko nogi. Ok? Tutaj ważne, żebyśmy słuchały siebie, swojego ciała. To jest najważniejsze. Ja wiem, że to zabiera trochę czasu właśnie takie słuchanie siebie, bo zawsze chcemy jak najwięcej, jak najlepiej, ale no tak trzeba. Podnosimy się pięknie, możemy przejść chwilę do pozycji dziecka, czyli rozciągniemy się troszeczkę. Pięknie. I teraz przejdziemy do pozycji podporu bokiem. Kładziemy się na zgiętej ręce. Patrzymy, żebyśmy były równolegle do maty. To jest właśnie fajnie sobie zobaczyć. Biodra nieruchomo, ręką się podpieramy i podnosimy nogę do góry i na dół, czyli do góry palce obciągnięte i później flex. I tylko góra, wdech i wydech. Wdech i wydech. Staramy się utrzymać też równowagę. Tutaj łatwo się gibać czasami i to jest ok. Nic się nie dzieje. Po to mamy tę rękę z przodu, ale też staraj się, żeby się na tej ręce z przodu nie całkowicie opierać. Ok? Góra, dół. Ja dzisiaj taka poważna właśnie w tym wideo. No, no, pięknie, uśmiech był. <laughs> Super. Jeszcze trochę powoli, powoli. Właśnie nie pozwól tej nodze tak upaść, tylko kontroluj powoli ten ruch. Prześwietnie, przepięknie. Super. Jeszcze trochę. Świetnie. Dzisiaj bez licznika, tak jak widzisz, po prostu wykonujemy powtórzenia. I teraz tylko taką tęczę zrobimy. Noga do przodu i takim półkolem do tyłu. Możesz się tutaj trochę gibać, nic się nie dzieje, tak się zdarzy. Podtrzymaj się nieco przednią ręką i tylko powolutku, powolutku. Pamiętaj o oddechu. Świetnie, pięknie. To ćwiczenie będziesz czuć w bocznych częściach pośladków. Pięknie. Teraz przejdziemy do podporu bokiem, czyli taki plank, deska bokiem i trzymamy się na łokciu i tylko sobie oddychamy. Tylko oddychamy. Wdech, wydech. Świetnie. Pięknie. I teraz będziemy tylko robić takie skłony do dołu, właśnie do podłoża. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pięknie.
Świetnie. Pamiętaj, żeby Twoje ramiona były odsunięte od uszu, tak, żebyś nie była zgarbiona, żeby Twoje ramię było dokładnie pod łokciem. Teraz idziemy na drugą stronę i powtarzamy całość, czyli kładziemy się na dole, na boku i będziemy robić nasze podnoszenie stopy. Sprawdź, czy jesteś równolegle do maty, ok? Powoli góra i dół. Wdech i wydech. Super. Staraj się utrzymać równowagę właśnie, żeby się tutaj nie gibać. To zajmuje trochę czasu, żeby się nie gibać, więc okej. Ta noga, która jest na dole, powinna być nieruchoma. Ona nie powinna nam się zbytnio ruszać. Wcale nie powinna się ruszać, ale na początku możemy się nieco właśnie gibać na boki. To jest normalne. I też jest normalne, że jedna strona jest mniej e, taka właśnie w równowadze niż druga. Jeszcze trochę. Pięknie. Świetnie, super. Jeszcze kilka. Jak mówię, powaga u mnie na twarzy, bo ja liczę tutaj. <laughs> To nie widać, a tu takie obliczenia idą. Ok, teraz tęcza. Przód i tył. Przód i tył. Pięknie. Tu, tu możesz się nieco załobotać. <laughs> Nic się nie dzieje, powolutku. Pięknie, powolutku takie małe półokręgi. Koncentracja, pełna koncentracja. Pięknie. Super, podnosimy się i będziemy robić nasze, naszego planka na boku. Trzymamy się w jednej linii. Kolana, uda i tułów jedna linia. Nie garbimy się i głowa jest przedłużeniem naszego tułowia, czyli taka linia prosta. Nie, nie pozwalamy jej opaść na wszystkie strony. Trzymamy się i oddychamy. Pięknie. I teraz tylko takie pulsy. Do dołu, do góry, do dołu, do góry. Jeżeli masz problemy z ramieniem, z łokciem, to spokojnie możesz odpuścić sobie to ćwiczenie. Znowu, ćwiczenia są dla nas, nie my dla ćwiczeń. Więc musimy wszystko dopasować. Pięknie. Trzymamy jeszcze sekundę. Super. Teraz położymy się znowu na podłogę powolutku i wykonamy mostki. Ale na początku zaczniemy leciuchno. Tylko będziemy lekko odrywać kość właśnie tutaj ogonową i kręgi powolutku do góry. Tak jakbyśmy odrywały, tak jak czasami się odrywa plaster, podniosę nieco ręce, żebyś widziała. Tak się odrywa plaster, tak? Albo jakąś taśmę klejącą. Czyli tak powolutku, jakbyś właśnie chciała się tak oderwać leciuch, leciuchno, czyli lekko, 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 powoli.
Zanim przejdziemy do właśnie pełnego mostka, tak lekko się będziemy podnosić. I teraz trochę wyżej. Super. I kładziemy się również bardzo lekko. Góra, góra, góra i delikatnie krąg po kręgu schodzimy do dołu. I znowu do góry się podnosimy powolutku, już na większą wysokość i trzymamy. Pięknie trzymaj. Powinna być właśnie linia prosta naszych ud i tułowia. Ok? I tylko trzymamy. Ręce sobie swobodnie leżą koło tułowia i oddychamy. Tutaj czujemy pośladki i też możemy czuć brzuch. I schodzimy na dół. Pięknie. Teraz prostujemy jedną nogę, druga jest pod kątem prostym. I będziemy tylko kręcić kółeczka na płaszczyźnie poziomej. Czyli kręcimy kółeczka. Tutaj ważne, żeby się nam lędźwie nie odrywały. I w jedną stronę i powiem, kiedy zmieniamy stronę. Powolutku i zmieniamy. Od, odkręcamy teraz nogę. Tutaj ćwiczymy mobilność naszych bioder i też równowagę. Równowagę można ćwiczyć nawet w leżeniu. Tutaj brzuch pracuje. Pięknie. I znowu druga noga. I ją sobie znowu odkręcamy w jedną stronę i powiem, kiedy będzie zmiana tematu. <laughs> Prześwietnie. Dzisiaj jest taki przyjemny trening. I zmieniamy stronę. Przyjemnie, przyjemnie. Ale pilates podaj- potrafi też dać w kość, <laughs> więc będziemy też ćwiczyć trudniejsze zestawy, ale musimy się pierwsze wyrobić. Pięknie. Teraz się nabieramy powietrza i podnosimy się z wydechem powolutku, powolutku, powolutku do góry i pozycja prosta. Świetnie. Teraz usiądźmy właśnie na takim siadzie skrzyżnym i oddech. Rozciągnijmy się w jedną stronę. Myślmy, jaki cudowny dzień przed nami, jak nam było przyjemnie. <laughs> Ok, i druga strona to samo. Tylko oddech taki swobodny, pięknie. Ja sobie uśmiechu przypomniałam. Ty też sobie przypomnij o uśmiechu. <laughs> O, pięknie, super. Chwilę sobie odsapnijmy, wdech, wydech. Przepięknie, przepięknie. Jeszcze chwila. Czasem nam brakuje czasu na oddech właśnie, taki swobodny. Pięknie, pięknie, pięknie. Super! Daj znać, jak Ci się podobało. Jeżeli chcesz widzieć więcej tego typu zestawów, to subskrybuj. Ym, życzę Ci wszystkiego dobrego. Królowa na cały dzień, uśmiech na cały dzień.